Cześć, tu Enni, witam na moim kanale. Dzisiaj mam Wam do pokazania zawieszkę, którą wykonałam na Dzień Chłopaka dla mojego męża. Co prawda, no, my bardziej obchodzimy Dzień Mężczyzn, Dzień Kobiet, no wiadomo, ale tak sobie pomyślałam, że gdzieś tam będzie mu miło, jeżeli też mimo wszystko, prócz mojego synka, to obdaruję też i mojego męża i coś takiego fajnego dostanie. Zawsze to jest jakaś taka, wiecie, miła niespodzianka, także siadłam i tworzyłam wieczorami, <laughs> jak już spał, żeby nie widział. E, pomysł nie jest mój na tą zawieszkę, absolutnie, e, bo ja to długo się zastanawiałam, co w ogóle takiego zrobić, bo już tyle pomysłów po prostu wykorzystałam na różne męskie okazje, że już się zastanawiałam, czym by tu tym razem zaskoczyć. No i z pomocą przyszedł mi kanał Gosiowy Świat. E, tam właśnie e, Gosia dodała tutorial, e, bardzo fajny, choć ja akurat z niego nie korzystałam, robiłam raczej sama tą całą zawieszkę, ale po prostu pomysł no, był genialny. Także stwierdziłam, że no, na pewno spodoba się mojemu mężowi, bo jeździ sporo samochodem, także myślę, że idealnie trafię w jego gust, przynajmniej mam taką nadzieję. I właściwie to od Gosi wzięłam tylko pomysł na kształt zawieszki jeszcze, jeżeli chodzi o całą tutaj kompozycję. No i to, żeby też dać tej zawieszki właśnie miejsce na zdjęcie. No i też wiadomo, wykorzystałam samochód, tylko już z innej zupełnie kolekcji, bo no to jest zawieszka do auta, więc no samochody tutaj myślę bardzo pasują, choć z drugiej strony jest zupełnie inna tematyka, zaraz Wam pokażę. Także chciałam Ci jeszcze raz podziękować za tutka, albo właściwie za sam pomysł nawet, bo tak jak mówię, już robiłam sobie tam po swojemu, siadłam i, i, i po prostu zainspirowałaś mnie <laughs> niesamowicie, także cieszę się, że nie musiałam już myśleć, co by tutaj stworzyć, tylko siadłam i zrobiłam właśnie tą zawieszkę. No wiadomo, tu jeszcze będzie nasze zdjęcie, ale nie chciałam jeszcze tutaj pokazywać, więc później je tutaj wkleję, już mam wybrane. Myślę, że będzie fajnie pasować. No i tak właśnie z tej strony jest tak bardziej samochodowo, męsko, tak standardowo. Myślałam jeszcze dodać tutaj napis, ale stwierdziłam, że za dużo będzie się tu działo, ponieważ z drugiej strony też jest trochę tych napisów, także tu już nie chciałam przesadzać. No i zanim Wam pokażę drugą stronę, to powiem Wam tylko szybko, co tutaj mam. No całość jest wycięta w ogóle, bo nie mam wykronika serca. Na szczęście z pomocą przyszedł mi skrapek, którego dostałam od Justyny.
I po prostu sobie obrysowałam go, potem mm, też zrobiłam jakby mniejszą ramkę, żeby też mieć mniejsze serce później. No i tak powstało y, sama baza tego, tej zawieszki. Oczywiście z kraftowego papieru, takiego grubszego jest zrobione, żeby to było sztywne dosyć, to jest tak dwieście pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o ten papier, to jest wykorzystanie już ostatku ścinka z papieru, to był z firmy Kaisercraft. Używałam już go w kilku projektach, bo chyba do czterech mi starczył jeden arkusz, bo to wszystko było na takie mniejsze właśnie prace i właśnie tutaj tym razem zamiast tej wykorzystałam tą stronę z takimi jakby trybikami, chociaż ich w ogóle nie widać, bo no one są w dosyć sporych odległościach, tu gdzieś tam tylko wystaje coś i raczej jest po prostu taki brązowy. Oczywiście sobie postarzyłam tym postarzaczem papieru, żeby taki był troszkę no cały klimatyczny. No i całość tutaj z tej strony potraktowałam tuszem Vintage Photo z Distressów. Tak samo tą ramkę właśnie, żeby też była taka troszeczkę przyciemniona. No i ten murek tak samo właśnie jest tym tuszem potraktowany. Jeżeli chodzi w ogóle o ten murek, to jest taki murek, jeszcze mi kawałek został z wycinanki. No i to są tryby z takiego arkusza z Craft O'Clocka właśnie z trybami do wycięcia. A ten y, samochód i y, no ta żarówka to jest z kolekcji Ery Techniki, jak dobrze pamiętam, bo chyba ten samochód też był z Ery Techniki. Y, tak coś kojarzę. Bo ja już sobie wcześniej elementy wycięłam i mam wszystko takie męskie w jednym pudełku, dlatego tak się teraz zastanawiam, ale chyba tak. No i tutaj mamy tylko takie ozdobniki, bo tutaj no, brakowało mi czegoś, to takie zwykłe perełki T S K Dance, które bardzo lubię, bo się same kształtują, są super moim zdaniem. No i żeby tutaj ta żarówka właśnie błyszczała i te elementy jak światła, te tutaj no, no lusterko tutaj i szyba, to pociągnęłam to glossy akcent jeszcze. A jeżeli chodzi o tutaj ten skrapek, to od Aliny, od Aliny mam od niedawna takie fajne właśnie, które idealnie mi do tego serca pasowało wymiarowo. I ja sobie to y, pomalowałam Rusty.
I właśnie to jest takie fajne, chropowate, takie wiecie, jakby lekko zardzewiałe, także ma swój klimat. No i sznureczek, który akurat miałam od Moonlabi. Tutaj idealnie mi pasował. No i pokazuję Wam już drugą stronę. Druga strona prezentuje się tak, jest bardziej w takim klimacie militarnym, ponieważ tu chciałam, żeby było zawarte no coś, co lubi robić w wolnym czasie, a właściwie co razem <laughs> lubimy robić w wolnym czasie, ponieważ tak na odprężenie lubimy sobie razem pograć. Wiecie, strzelanki, te sprawy. Yy, więc tak, ja też gram. <laughs> Wiem, że to jest dziwne wśród dziewczyn, ale lubię. Yy, no i tutaj, wiecie, mamy naboje, dynamit, yy, ten nieśmiertelnik, on też jest właśnie takim tym glossy akcent pociągnięty. No i z nabojami tutaj ten żołnierski taki nit też pasował mi do tego klimatu, ja go chyba dostałam właśnie też od kogoś tam w wymiance. I to akurat jest tusz użyty Wild Honey, też z Distressów, bo bardziej mi tutaj do tych papierów pasował i jeżeli chodzi o papiery, to jest to taki idealny do właśnie takiego klimatu militarnego. I to jest papier z tego nowego bloku Lux Paper Block z Actiona. I tak samo właśnie te wszystkie, ten dynamit, to nieśmiertelnik też, a naboje są właśnie też z Craft O'Clock. A napis ten i chyba ten boom to jest jeszcze ze starego bloczku, którego jeszcze wykańczam, bo kilka jeszcze wypychanek mi w nim zostało. A jeżeli chodzi o ten napis, to jest, to są takie drewniane literki z Actiona też, one już były czarne. No i to jest taki nasz tag, którym tam się posługujemy, posługujemy w grze. No więc myślę, że też mu się to spodoba, bo to jest wszystko, co lubi, no wiecie, samochody, no gra, w którą no dużo, przed którą dużo spędza czasu wolnego. No i tutaj nasze zdjęcie, więc mam nadzieję, że mu się spodoba. Aha, jeszcze w ogóle y, ta ramka, bo ona jest taka wycięta, tu jeszcze sobie kawałek y, ucięłam, żeby to tak nie wystawało w miarę y, nic z drugiej strony. To tu sobie przecięłam, ale to jest ramka z tych wykrojników też, które teraz są w Actionie. Takie właśnie potargane, fajne. Także ma też fajny, myślę, kształt. No i co więcej mówić? No nic. Już, bo wszystko już powiedziałam, myślę, o niczym nie zapomniałam. E, także możecie dać znać, czy też tam coś robiliście dla tych swoich e, chłopaków. E, choć tak jak mówię, na Dzień Mężczyzn to raczej wtedy bardziej robię większy prezent, ale to wtedy też jakiś zwykle kupny jeszcze jest i po prostu e, robótka tutaj, e, no, moje rękodzieło po prostu jest już dodatkiem.
A tutaj po prostu tylko chciałam mu podarować coś takiego, żeby gdzieś tam wiedział, że o nim nie zapomniałam, także mam nadzieję, że się ucieszy. No i na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami i życzę wszystkiego dobrego. Pa, pa!